Katastrofa budowlana. Ja pitole. No i siemano, dzisiejszy odcinek rozpoczynamy tam, gdzie się ostatni skończył. I chciałbym wam podziękować na początku za super komentarze, za super interakcje i za to, że się wam bardzo podobają te odcinki i dzięki temu powstaje kolejny. A dzisiejszym początkiem filmu jest omówienie nieco tego silnika, bo jakby to powiedzieć, różne były wersje na temat tego silnika, a jest to tak, i nie jest to trzy P zwykłe, tak jak je znacie na co dzień, jest to wersja e, bułgarska, czy tam serbska, no potocznie nazywany to jest to Bułgar, mm, który był wykorzystywany pewnie w rakach, w jakichś takich chyba wózkach, czy jakichś takich innych wynalazkach. Ja to już trochę oczyściłem to wszystko. I także jeden taki komentarz był, który mnie bardzo zaciekawił i nie mam tego za złe, że po, taki jest, powstał ten komentarz, tylko że e, niektórzy ludzie nie znają budowy różnych silników. Ja też tutaj nie chcę się w jakiś sposób wymądrzać, ale chciałbym wam powiedzieć o różnych typach silników e, diesla. Ten tu silnik diesla jest tak zwaną komorą pośrednią spalania, tą wirową. Niektóre te wszystkie te trzy P i w ogóle inne, one mają tą komorę wirową w tłoku. Tutaj komora wirowa nie jest w tłoku, lecz ona jest w głowicy. Ona się znajduje w tym oto miejscu. Tu jest komora wirowa i tutaj właśnie dochodzi do wtrysku paliwa, gdzie to jest wstępnie mieszane e, i wtedy następnie taka mieszanka jest spalana właśnie tutaj w tych cylindrach. I co ona powoduje, ta komora wirowa? Ona powoduje to, że ta praca jakby ta, tego silnika jest taka przyjemniejsza, taka nie jest taka twarda, nie? Że jest taka, taka kultura pracy jest taka niby, niby taka przyjemniejsza dla ucha, ale <laughs> no polemizowałbym z tym. A druga sprawa jest taka, że te silniki mają nieco gorszą sprawność cieplną. To jest fakt. To jest jedna rzecz. Druga taka największa wada to ich rozruch na zimnym silniku. Te silniki, <laughs> jak to kiedyś ktoś powiedział fajnie, lubią poczytać. A o co chodzi z tym czytaniem? Że jeżeli świece żarowe biorą, czy płomieniowe, czy jakiekolwiek biorą dużo prądu, to bierze taki człowiek taką gazetę, namacza ją w, nie wiem, w ropie czy coś, robi takiego kopciucha i wtedy przykłada do kolektora ssącego i takim ciepłym powietrzem jest e, e, zasilany ten silnik i dlatego się wzięło <laughs> powiedzenie, że silnik lubi poczytać. Także Te silniki trzeba wstępnie zagrzać. One nie lubią zimnego powietrza, takiego mrozów nie lubią i jest taki rozruch ten utrudniony. I co tu wiele mówić, no zobaczymy, jak to się będzie sprawować, nie? Jeżeli jest tu wszystko ok, to nie powinno być raczej problemu. Jak widzieliście tutaj kolektor ssący, on jest wyposażony? Tak, wyposażony jest w świecę żarową. Chyba taka sama jak w trzydziestce. I tutaj jest chyba jeszcze jedno miejsce na jeszcze jedną świecę, albo i płomieniową. A nie, to jest płomieniówka. To jest płomieniówka właśnie. I taką płomieniówkę warto mieć w takim silniku, żeby te rozruchy zimowe były nieco przyjemniejsze, żeby nie trzeba było chechłać. Nie wiem, czy pamiętacie, e, robiłem kiedyś na kanale ten taki mały ciągnik z mojej byłej pracy, tam z tego pensjonatu, i tam była też komora wirowa pośrednia i te ciągniki, one mogą być w takim stanie. Nie zagrzejesz, nie odpalisz. Dlatego tam każdy cylinder ma swoją świecę żarową i wtedy dopiero gdy zagrzejemy, to wtedy dopiero odpali. Na ciepłym już nie ma tego problemu, lecz na zimnym ten pierwszy rozruch może być lato trzydzieści stopni, a on i tak nie zapali bez zagrzania świecy. Także to jest taki największy minus pośrednich komór wirowych, nie? Bo te bezpośrednie to trach i chodzi, nie? A jednak z tym jest nieco problem. Ten ciapek mój tutaj to trochę on tak pali, jakby miał komorę taką pośrednią wirową. No ale co zrobić? No i dobra, tutaj nieco już wam wyjaśniłem co i jak. Mam nadzieję, że e, zrozumieliście to, co ja powiedziałem, bo często jest tak, że ja chcę coś mądrego powiedzieć, ale nie mogę tego brać w słowa. Wy to pewnie też tak macie. I jak coś źle powiedziałem, to mnie poprawcie, bo każdy z nas robi błędy i trzeba się do tego przyznawać, nie? E, dobra, to co? Odkręcamy ten dzwon, przymierzamy ten, bo też się dużo pytań narastało odnośnie jak ja to... Ale Kaziku, jak połączysz ten silnik z tym oto wehikułem? A już wam mówię. To, na którym siedzę, na czym? To będzie przykręcone do tego i dzień za pomocą tego będzie zamontowane do tego. Tak w skrócie, nie? No to tak w skrócie, naprawdę zajebistym skrócie. A, to, a praktycznie to jest od ciula roboty, nie? Bo jeszcze trzeba z przód dorobić takie grube sztaby. Tutaj. Ko, o, tutaj raz, dwa, trzy. Na te trzy śruby będzie taka zajebista, gruba sztaba robiona, żeby tu można było przykręcić wspornik, nie? I ten wspornik musi mniej więcej iść tak samo. On idzie jak? No, czyli ten wspornik musi gdzieś iść dotąd tutaj, nie? A ten wspornik jest nieco wyżej, także to będzie się pięknie nam zgrywało.
Muszę skądś dorwać jakiś wspornik, żeby przymierzyć. Bo nie będę tutaj non stop do tego, do tego tu przykładać, jak nawet nie będę miał tego wspornika tak wyjętego. Kiedyś pożyczyłem z Somonina, będą się się uśmiechnąć, że mi pożyczyli ten wspornik. I wtedy sobie tak poprzymierzam wszystko ładnie, pięknie, porobię wszystko. Tutaj poprzykręcam, tylko... Mm, aha, ja już wiem jak to będzie. Bo w tym kiedyś co robiłem silniku, oprócz tego, że tutaj było takie, tutaj e, te sztaby przykręcone, to było chyba całe takie udo robione i jeszcze to było chyba tak wsuwane, gdzie to się jeszcze tutaj wsuwał i tu na te śruby to przykręcałem. Z tej strony chyba jest to samo. Jo, ale nieco gorzej. Także zadanie z gwiazdką. Lubię to. Dobra, koniec tego pitolenia. Ja biorę się do roboty, bo dzisiaj taki na szybko odcinek. Byłem jeszcze do po części, ale wszystkiego nie dostałem, ale większość dostałem ee, i będzie bajerancko. Także jeszcze wam może pokażę, e, na co padł wybór. Szczęki, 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 szczęki. Gdzie one są? Kurde. Gdzieś były szczęki. A tu przecież leżą. Wziąłem Ursusa. Tanie nie było. Ale wszyscy mówiliście, że Ursus to Ursus. A ja wam powiem, że wezmę Ursusa i zamontuję, będzie z głowy, nie? Ja jestem ciekaw, a co tu było montowane? Ciekawe, czy to nie był też Ursus. Zaraz sobie zobaczymy. Ale najpierw... E, co? Najpierw... Aha, rozkręcimy ten, ten dzwon, także to za chwilę. Tak więc zaczynamy od demontażu. One są dość krótkie te śruby. I nie wiem, czy one będą dobre. A najlepsze byłoby, jakby miał koło zamachowe z trzy P K. To byłaby baja, bo bym wtedy może i zamontował sprzęgło nowego typu. Tak by to wszystko pasowało. Teraz to wyciągnąć. Zobaczymy, czy się uda. O, poszło. O, w mordę. Ale jestem w dupie. Ale jestem w dupie.
O kurde. To wymyślili tutaj. Wymyślili jak cholera. Ja nie mogę. Nie, że to ciężkie jak cholera. Wypieprzaj. O, ale aż zdrynowało. To jeszcze... Trzypek ma fajny otwór. Tutaj ma uszczelniacz. Dzięki czemu ja to sobie tylko przykładam i dziękuję, nie? A tutaj... Ja nie wiem, jak to wycentrować. O, w mordę. To, żem narobił arambarasu. No ale cóż, powiedziało się A, trzeba powiedzieć B i działać, nie? Nie przejmować się i mieć nadzieję, że będzie wszystko ok. Od razu silnik będzie lżejszy. O Jezus, to nie ten klucz. Teraz tak, siedemnaście nasadka. Tu jest, o. To jest siedemnaście, tak. No jedna. Te śruby będą potrzebne, bo na, bo na te śruby będzie skręcone to wszystko. Dobra, ciach. Nie no, jakoś to pójdzie, nie? Nie ma takich rzeczy, które by się nie ogarnęło. Tak mówią, nie? O, wleciało. Dobra. Ale mi tu wnerwia ta bateria nieziemsko. Dobra. Teraz tak. Siedemnastką tu odkręcimy. Ale nie będę was zanudzał. Także teraz zobaczycie, jak to już będzie odkręcone. No i poszło. O kurde! Może to i lepiej. Same nieszczęścia. No ale co zrobić? Ciekawe czy... Nie, nie da rady. Także teraz przyłożymy sobie ten y, kołnierz od tego drugiego silnika i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w ogóle. O Jezus Maria. Coś takiego by musiało być. O, tu jeden otwór by pasował. Co tu się buja? Kołki ustawiające. Kołki ustalające idą wek. I wtedy zobaczymy, co dalej. Katastrofa budowlana. Ja pitole.
Ja wam powiem tak, bo tutaj był taki, taka cienka posadzka wylana i osadzony został ten budynek na szklankach, nie? Ale nikt nie pomyślał, że z drugiej strony kury będą na tyle fajne i sobie nikt tam nie chodził nigdy do tej zagrody, kto tam chodzi, kto za was chodzi do, tak do zagrody i patrzy. I kury sobie tak wycieprały, że zobaczcie, wszystko wycieprały z te, pod tej posadzki. I ja pierdzielę. Masakra. To jest nie do uwierzenia, że to takie coś mogło się stać. Także czeka mnie robota, będę musiał na nową posadzkę zalać. I to jak najszybciej. Pewnie jutro jeszcze. Dzisiaj już nie dam rady, na szczęście piec już wystygł. I dzisiaj już tak zostanie, ale... Jasna dupa, tam trzeba będzie obsypać wszystko, roboty od groma. A ja teraz tutaj się biorę za wyjęcie tych kołeczków i zobaczymy, co dalej. Mimo to, że się piec zapadł, prace postępują naprzód. I powiem, powiem wam tak, że pięknie się złożyło, bo te otwory ustalające są idealnie na środku tego oto otworu, nie? A tutaj e, te dwa społowienia są idealnie na środku tego silnika, na środku wału. Czyli tutaj jakbyśmy mieli już problem z głowy, teraz tylko prawo, lewo, ale to też idzie bardzo łatwo wycentrować, wystarczy tutaj e, jakąś szpilę taką dopasować, ładnie wbić i można tu jak cyrklem to wszystko ładnie ustawić, także bezproblemowo. I teraz tak, to będzie taki montaż trochę kombinowany, bo częściowo będą wykorzystane te otwory, a częściowo trzeba będzie zrobić w tym oto materiale otwory, gdzie wykorzystane będą gwinty oryginalne, a tutaj e, z tej strony trzeba będzie po prostu zrobić nowe otwory, nowe gwinty i powinno to wszystko już nam ładnie współgrać, nie? Także będzie to bezproblemowo. A tutaj trzeba będzie e, taką e, wkładkę dorobić, dzięki której będzie to skręcone, bo to musi być też wzmocnione całe. I nawet mam chyba taki fajny materiał, a jak nie, to e, się dotnie tutaj taki materiał, taką sztabę, gdzie tutaj to będzie przykręcone i tutaj będzie przykręcone, dzięki czemu to będzie naprawdę fajnie sztywno i będzie to dosłownie oryginał. Do tego tylko trzeba będzie dorobić teraz koło zamachowe, e, dzięki któremu będzie zamontowane oryginalne sprzęgło i ten element będzie bez żadnej przeróbki wałków, e, łożysk oporowych, bez niczego. Wyciągamy ten element, wkładamy drugi, czyli elementem chodzi tu o silnik, nie? I tak samo będzie z przodem, gdzie to wszystko będzie przerobione tak na, e, na fajnie, nie? Także dajcie znać, czy wam się to podoba.
A ja się będę musiał pobawić w murarza. Czyli w betoniarza. Ja nie mogę, jaki cyrk. Kurde, a było już dobrze. Masakra, zawsze coś. Także dzisiaj jeszcze, nie wiem czy to patrzeć czy nie, bo też już to kurde trochę mi pochłonęło czasu. Ja jeszcze muszę dzisiaj cisnąć do roboty na warsztat. Trochę też tam popracować. A jutro chyba się wezmę za te zwolnice, tak żeby to złożyć. Także dzisiaj chyba sobie odpuszczę. A dzisiaj chyba przeżyć wystarczy. A wy dajcie znać, jak wam się podoba właśnie ta reanimacja, czy to w ogóle będzie funkcjonować. Moim zdaniem będzie to grało i trąbiło. Będzie pięknie. Tak więc jeszcze udało mi się założyć tutaj jedną pochwę. Jak widzicie, wszystko już ładnie wyczyszczone, te powierzchnie tutaj. To jest bardzo ważne, żeby to było czyste. Tu było bardzo dużo syfu. Nie wiem, czy to ja składałem, czy ktoś jeszcze prędzej. Być może ja, ale za gówniarze to wiecie, jak to jest. Dużo, na dużo rzeczy się nie zwraca uwagi, a wtedy jeszcze tak internetu to u nas nie było i nie było jak się uczyć. Także człowiek robił metodą prób i błędów, ale no kurczę, z dwadzieścia lat to trzymało. I powiem wam, tu przed chwilą właśnie mm, sprawdziłem, co to były za szczęki. I to były szczęki komfortu. Także o, widzicie? Nie wiem, czy jest widać. O, tu. Komfort. Także mi się wydaje, że godne polecenia. I zobaczcie, jak nie one w stanie są. No kurde. Także one chwilę tutaj siedziały. Ale te ursusowskie praktycznie tak samo wyglądają. Dosłownie identyko. I teraz tak, yy, krótka do przodu, długa do tyłu. I tak to właśnie wygląda. Nowy zębnik już też założony. Jeszcze tutaj muszę wydmuchać wszystko. Także teraz tylko e, jeszcze ten element muszę cały wyczyścić. Nowe uszczelniacze. Ja zakładam po dwa. Po dwa uszczelniacze spokojnie się mieszczą. Tak by to było pewne. Wszystko. Tu co prawda nie leciało nic, ale strzeżonego Pan Bóg strzeże, nie? Także widzicie, z przygodami, ale jakoś ten odcinek tutaj powstał. A jutro mam nadzieję, że już cały most będzie złożony i będzie go już można z powrotem postawić na koła. I odwrócimy sobie tego, ten ciągniczek i wtedy zajmiemy się silnikiem, ale zanim silnik będzie robiony, to będę musiał tamtego pacjenta przygotować, tak by on był dalej mobilny. I co? To, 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 to. A jeszcze muszę rozrząd sobie wymienić w Passacie i w drugim samochodzie jeszcze olej zmienić, a potrzebny jest kanał. Dlatego będzie szybko, szybka akcja z tutaj z tymi tutaj różnymi gadżetami. Jeszcze trochę wlejemy ropy, żeby to wszystko wybełtać, ten cały syf. Trochę pojeździ się i będzie git. A na tą chwilę to już koniec. Także trzymajcie się, do następnego. Cześć.